Prawie 3,7 miliarda kilometrów od Słońca istnieje mały, ciemny świat, który kiedyś był dziewiątą planetą Układu Słonecznego. Dziś Pluton jest oficjalnie obiektem transneptunowym. Wkrótce po tym, jak planeta została zdegradowana, sonda NASA New Horizons dotarła do tego dotychczas prawie nieznanego świata. Dane pomiarowe zaskoczyły wszystkich i po raz pierwszy NASA była w stanie opublikować prawdziwe zdjęcia Plutona. Jesteśmy teraz podekscytowani, że możemy razem z Tobą wyruszyć w podróż do jednego z najbardziej niezwykłych ciał niebieskich w Układzie Słonecznym. Pluton. Świat w ciemności. Wyobraźcie sobie, że jako pionierzy Plutona wysiadacie ze statku kosmicznego i po raz pierwszy stawiacie stopę na tajemniczym, ciemnym świecie. W bezmiarze Słońce świeci jako mała, niewyraźna kula. Dziwny i zimny świat, w którym się teraz znajdujesz, jest pokryty dużym cieniem. W półmroku badasz niezwykle kruche i porowate skały. Ten świat jest cichy, bardzo cichy. Ze względu na niską grawitację poruszanie się jest trudne. Grawitacja, o wiele niższa od tej ziemskiej, sprawia, że podskakujesz jak lekkie piórka. Masz trudności z poruszaniem się po planecie. Twoje buty zostały wyposażone w obciążniki i kolce, abyś mógł utrzymywać się na planecie. Z wielkim wysiłkiem i trudem jesteś w stanie schylić się, aby pobrać próbkę skały. Następnie wspinasz się z powrotem do swojej kapsuły kosmicznej, aby wylądować w innym miejscu na planecie karłowatej i pobrać więcej próbek. Przez lata ciężko trenowałeś do tej misji. Byłeś przygotowywany na nietypowe sytuacje, niską grawitację i lodową powierzchnię planety. Pluton jest osobliwy, mroczny, a jednocześnie piękny. To wzniosła chwila stanąć na tym małym i lodowato zimnym świecie tak daleko od Słońca. Po kilku godzinach misja dobiega końca. Temperatura powierzchni minus 216 stopni Celsjusza pozwala tylko na krótkie pobyty. Robisz jeszcze kilka zdjęć Słońca, a następnie rozpoczynasz podróż do domu. Tak mniej więcej wyglądałoby lądowanie na Plutonie po raz pierwszy. W półmroku zewnętrznych regionów Układu Słonecznego to ciało niebieskie jest prawie nieoświetlone w ciągu dnia. Słońce jest małą, słabą, żółtą kulą w oddali. Przez długi czas naukowcy myśleli, że Pluton, będąc tak daleko, musi być martwym i nudnym królestwem skał i lodu, ale potem doświadczyli niespodzianki. Pluton, znajdujący się w odległości około 40 jednostek astronomicznych, jest najbliższym z tzw. ciał transneptunowych. Od momentu odkrycia w 30 roku Pluton był dziewiątą planetą, ale w 2006 roku został zdegradowany do planety karłowatej. Dzieli ten tytuł z całą masą nowo odkrytych planet, które krążą wokół naszej gwiazdy na zewnętrznej krawędzi Układu Słonecznego w niemal całkowitej ciemności.
Fakt, że Pluton opuścił szeregi oficjalnych planet, został przyjęty z żalem przez wiele osób. Chociaż niewiele było wiadomo o Plutonie, ludzie byli przyzwyczajeni od 1930 do faktu, że istnieje 9 głównych planet. Przez długi czas nikt nie podejrzewał, że w pasie Kuipera można znaleźć znacznie więcej planet karłowatych. Eris i Sedna są niewiele mniejsze od Plutona, a naukowcy stanęli przed wyborem, czy sklasyfikować te dwa i wiele innych nowo odkrytych obiektów jako planety, czy narysować linię. Ponieważ Pluton jest znacznie bardziej podobny do transneptunowych planet karłowatych niż jego sąsiedzi Uran i Neptun, naukowcy zdecydowali się odebrać mu status planety. Od tego czasu jest on oficjalnie nazywany jedynie TNO 134340. Od ciemności do światła. Wydaje się wręcz ironiczne, że wkrótce po zdegradowaniu Pluton pokazał, jak fascynujący i wyjątkowy jest w rzeczywistości. Pluton jest niezwykle trudny do zaobserwowania i nawet na zdjęciach z kosmicznego teleskopu Hubble'a planeta karłowata wygląda jak zamglony brązowy dysk bez żadnych szczegółów powierzchni. Ponieważ niemożliwe było odpowiednie zbadanie Plutona za pomocą teleskopów i z daleka, NASA wysłała bezzałogową sondę New Horizons do Plutona w samym roku jego degradacji. Dotarcie do odległego celu zajęło sondzie całe 9 lat i 8 miesięcy. Kiedy w końcu dotarła do swojego głównego celu w 2015, New Horizons natychmiast zabrał się do pracy i zaskoczył nie tylko naukowców. W bardzo krótkim czasie sonda zebrała 6 gigabajtów informacji, a przesłanie tak dużej ilości danych na Ziemi zajęło ponad rok. Do dziś badacze planetarni wciąż analizują te dane. Do tego momentu żaden człowiek nigdy tak naprawdę nie widział powierzchni Plutona i nagle ciekawskim naukowcom ukazał się kolorowy i najwyraźniej bardzo aktywny świat. Obrazy niezwykle zróżnicowanej strukturalnie powierzchni planety ujawniły nieoczekiwaną aktywność geologiczną. Chociaż New Horizons nie był w stanie przeniknąć do jądra planety, urządzenia pomiarowe dostarczyły jednak danych, które po raz pierwszy pozwoliły na wyciągnięcie wniosków na temat struktury planety. Zgodnie z otrzymanym modelem Pluton ma stałe jądro o grubości około 1056 mil, składające się z mieszaniny różnych substancji i pierwiastków. Górne warstwy składają się z lodu wodnego i skał. Lód skorupy ma miejscami prawdopodobnie do 186 mil grubości. Całkiem możliwe, że pod warstwą lodu znajduje się woda w stanie ciekłym. Aktywne struktury geotermalne i wulkanizm lodowy pokazują, że jądro Plutona posiada ciepło. Według niektórych założeń jądro Plutona może generować wystarczającą ilość ciepła, aby stopić część lodowego płaszcza. W takim przypadku bardzo słony i trujący ocean zawierający duże ilości rozpuszczonego amoniaku mógłby być ukryty głęboko pod powierzchnią planety karłowatej. W przeciwieństwie do Ziemi procesy geologiczne na Plutonie w mniejszym stopniu opierają się na wodzie, lodzie i skałach. Planeta ta mobilizuje raczej masy skrystalizowanych gazów, takich jak azot, metan i tlenek węgla.
Planeta z sercem. Region Tombaugh. Nasza podróż po powierzchni Plutona rozpoczyna się od najbardziej uderzającego i najlepiej zbadanego obszaru, regionu Tombaugh. Ten rozległy region w strefie równikowej planetoidy przypomina serce i nieoficjalnie nazywany jest także sercem Plutona. Przy rozmiarze około 1429 mil obszar ten zajmuje około 1/4 całej powierzchni ciała niebieskiego. Serce jest podzielone na jasną lewą stronę i ciemniejszą stronę. Lewą część tworzy krajobraz zwany Sputnik Planitia. Sputnik Planitia ma średnicę 927 mil, a mapa topograficzna pokazuje, że to rozległy obszar nizinny z grubą warstwą lodu azotowego, tlenku węgla i stałego metanu. Substancje te mają jasne zabarwienie, co sprawia, że niektóre części równiny odbijają do 90% wpadającego światła. Praktycznie nie ma kraterów, co wskazuje, że region jest geologicznie bardzo młody. Sputnik Planitia uformowała się prawdopodobnie około 100 milionów lat temu, gdy Pluton zderzył się z dużym ciałem niebieskim. Uderzenie pozostawiło ogromny krater, który później został wypełniony substancjami z ciepłego wnętrza planety karłowatej. W ten sposób powstała unikalna struktura przypominająca komórkę lub plaster miodu, która jest niezwykle żywa. Porównanie z danymi obserwacyjnymi z nowego kosmicznego teleskopu Jamesa Webba wykazało, że struktury te znacznie migrowały w ciągu ostatnich 8 lat. Wskazuje to na trwającą aktywność geologiczną. Region Tombaugh graniczy ze stosunkowo wysokimi pasmami górskimi. Góry Hillary Mons na zachód od Sputnik Planitia mogą nie należeć do największych w Układzie Słonecznym, ale są stosunkowo duże i mają wysokość do około 2 mil. Townsend Mons znajdują się w południowej części serca. Niektóre z nich wznoszą się ponad 3,7 mili ponad średni poziom powierzchni planety karłowatej, tworząc najwyższe pasmo górskie na Plutonie. Co ciekawe, skały te prawdopodobnie składają się głównie z lodu wodnego. W niskich temperaturach panujących na Plutonie lód wodny jest twardy jak skała. Kriowulkanizm na Plutonie. Dalej na południe głęboka depresja kształtuje zewnętrzną powierzchnię Plutona. Otoczone masywnymi, warstwowymi grzbietami lodowymi i skałami, struktury wykazują wyraźne dowody kriowulkanizmu. Otaczające skały są najprawdopodobniej zestalonym wyrzutem z dawnych erupcji. Dzięki nowym kolorowym zdjęciom naukowcy mogli po raz pierwszy poznać szczegóły dotyczące składu chemicznego erupcji, a tym samym dowiedzieć się, jak Pluton jest zbudowany wewnętrznie. Wschodnia część regionu Tombaugh jest ciemniejsza. Krajobraz tutaj jest znacznie starszy. Kratery mają prawdopodobnie miliardy lat i powstały w wyniku uderzenia asteroid lub komet.
W przeciwieństwie do Sputnik Planitia, region ten nie wykazuje oznak aktywnych procesów geologicznych. Jeżeli będziemy kontynuować podróż na wschód wzdłuż równika, napotkamy łańcuch ciemnych plam zwanych makulas. Krajobraz jest tu poprzecinany wysokimi pasmami górskimi, które rozciągają się na kilkaset kilometrów. Jak powstały makulas jest tajemnicą, którą naukowcy wciąż badają. Podejrzewa się, że ich ciemny kolor pochodzi z połączenia kraterów uderzeniowych i tolin. Toliny to złożone związki organiczne powstałe w wyniku działania wysokoenergetycznego promieniowania na proste cząsteczki w atmosferze ciał niebieskich, wpływające na ich właściwości optyczne. Region Lowell. Opuszczamy surowy świat Makulas i kierujemy się dalej na północ. Znajduje się tam region Lowell, rozległa dolina otaczająca biegun północny Plutona. Ponieważ oś obrotu Plutona jest znacznie nachylona do płaszczyzny jego orbity, region ten jest najjaśniejszy na planecie. Pluton zawsze porusza się z biegunem północnym skierowanym w stronę Słońca. Podejrzewa się, że to właśnie dlatego gęstość atmosfery Plutona potroiła się w ciągu ostatnich 30 lat pomimo rosnącej odległości od Słońca. Prawdopodobnie promienie słoneczne powodują parowanie lodu azotowego, który następnie osiada na biegunie i wchodzi do atmosfery planety karłowatej. Charon. Osobliwe ruchy Plutona mają dobry powód, szczególnie nachylona orbita z cyklicznymi oscylacjami wokół punktu centralnego jest spowodowana przez księżyc Charon. Księżyc Plutona Charon jest stosunkowo duży i ma średnicę około 753 mil. Sam Pluton ma średnicę około 1476 mil. Oba ciała krążą wokół siebie w średniej odległości 12 172 mil. Oba ciała niebieskie bardziej przypominają układ binarny niż planetę i Księżyc, choć Pluton wyraźnie przewodzi w tej parze. Kosmiczny taniec tych dwóch ciał został po raz pierwszy udokumentowany przez sondę New Horizons i jest obecnie przedmiotem intensywnych badań. Charon jest nie tylko bardzo duży jak na Księżyc, ale także pod wieloma względami przypomina Plutona, jednak jego powierzchnia jest jeszcze ciemniejsza. Niemniej jednak obrazy z New Horizons wykazały dowody na obecność lodu wodnego zmieszanego z metanem i azotem oraz niezwykłą aktywność geologiczną. Eksperci podejrzewają, że pas Kuipera będzie nadal oferował potencjał dla nowych odkryć w nadchodzących dziesięcioleciach. Jak dotąd znana jest tylko niewielka część tego regionu naszego Układu Słonecznego. Powiedz nam, co myślisz o Plutonie i zdjęciach z NASA? Czy masz pomysł, jakie piękne, niesamowite lub szokujące odkrycia mogą nas jeszcze czekać w pasie Kuipera?